E, witajcie, z tej strony Sebastian. Kurczę, teraz patrzę, że wyglądam trochę jak Assassin's Creed. <laughs> Jak zabójca. E, słuchajcie, jestem teraz w Hiszpanii, w miejscowości Gijon. To się pisze, nie wiem jak się czyta, Gijon, niedaleko e, Oviedo. W każdym razie dzień pełen emocji, a to nagram normalny odcinek, taki dłuższy i wszystko to tam wyjaśnię. Tak czy inaczej, jak wygląda sytuacja, czyli jestem tutaj, miałem tutaj zostać do soboty wieczór, a jest teraz czwartek wieczór, a tak naprawdę już skończyłem, więc jutro z samego rana będę dzwonił do firmy, żeby aranżowali mi lot. Tylko że nie wracam do domu, ale będę leciał od razu do Turcji, dopiero z Turcji będę wracał do Polski, a jak wrócę, to będę właśnie tą działalność zakładał, o czym wam wspominałem wcześniej. To już jest sprawa przesądzona. Jedyne, czego jeszcze do tej pory dokładnie nie wiem, to czy to będzie indywidualna działalność, czy też spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, a o, o tym się przekonam na początku przyszłego tygodnia. E, tylko nie martwcie się, będę dalej pracował w branży, dalej będę jeździł na, na jakieś tam projekty i tak dalej. E, praca moja będzie wyglądała podobnie, tylko że właśnie na własnej, działa- na własnej działalności będę. E, niestety pada, więc dzisiaj już nigdzie chodzić nie będę, chociaż w kamerze pewnie tego nie widać. No ale tak mówię, pada. Jestem padnięty, dlatego że, e, dlatego że nie spałem właśnie ostatniej nocy, o trzeciej, o trzeciej w nocy przyjechał po mnie kierowca, o, o szóstej miałem samolot i tak dalej. Od tamtej pory nie śpię i byłem przekonany, że jak dotrę na statek, na statek, to będę mógł się przespać i dopiero w piątek będę pracował, a okazało się, że musiałem zacząć pracę od razu i ją skończyć jeszcze dzisiaj. Więc mówię, jestem bardzo śpiący, więc yy, teraz yy, kierowca czy taksówkarz przywiózł mnie do hotelu. Nie potrafiłem się z tym taksówkarzem dogadać, e, dlatego że on z, e, zero angielskiego. Musiałem dzwonić na, do Agnieszki. Agnieszka weszła na tego, na Google Translate i przetłumaczyła mi, jak jest tam do najbliższego dobrego hotelu, tak? <laughs> Dobra, no to kończę. Mam nadzieję, że w ogóle będę w stanie to wrzucić tutaj w tym hotelu trzygwiazdkowym. Trzymaj, a może pokażę, jaki to hotel. Hotel czterdzieści cztery. No to pozdrawiam, trzymajcie się, hejka.